Siemano widzowie. Dzisiaj jest odcinek z akwarystyki. Jak widzicie, mam gupiki, mam neonki, mam jeden danio, yy, mam jeszcze kiryski, glonojada i różne widzowie ślimaki. Popatrzcie. Tutaj mam danio, tu mam neonki, tu mam takie naprawdę bardzo ładne gupiki. No i y, widzowie, ja już mam hodowlę gupików założoną yy, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i na razie tu mi dobrze wszystko idzie. Yy, zaraz przybliżę kamerę, ale popatrzcie, jakie one są piękne. Yy, dajcie naprawdę łapkę w górę i subika, jeśli chcecie yy, więcej takich odcinków z akwarystyki. Jak widzicie, dzisiaj, żebym nagrał film, nałożyłem z tyłu, mam taką, yy, jakby mam taką przyczepianą, przyczepiane tło. Tak ładnie wygląda. No i sobie ja tu mam ładnie rybki, bo taki glon musi być. Yy, o, jeszcze mam węgorze, takie piskorzyki. Ale taki glon, widzowie, to musi być, żeby młode były, tak? O, patrzcie, tu się goni parka już. Już zaraz pokazuję bliżej, bo naprawdę mam ładne gupiki. No i tutaj, jak możecie widzieć, mam filtr, mam ozdoby, mam jakieś na dnie, mam muszelki z morza. Yy, kamienie mam, bo kiedyś jeszcze miałem pyszczaki i ułożeń nie zmieniam. Kamienie jak są, jak są, to niech tak stoją. No i teraz pokazuję bliżej. No i no za, też będziemy karmić w tym odcinku. No i jutro możliwe jakiś będzie też filmik o gupikach, albo inny dzień, bo mam pomysł tu kupić dwie parki. Jedną parkę niebieską, cztery, no dwie parki niebieskiego i dwie parki pomarańczowego. Zaraz pokażę wszystko z bliżej, bo ja mam naprawdę tu ładne gupiki, tylko to z daleka wydaje się, ale tu naprawdę ładnie jest. Mówię wam, zaraz się widzimy z bliżej rybkami. Dobra widzowie, jak możecie zobaczyć, ja mam naprawdę yy, ładne rybki. Na dnie mam takie, patrzcie, mam kamyczki, jakieś ślimaki, tak. Tu, o, patrzcie. Macie widok. Tu mam dwa rodzaje ślimaków. Mam takie, o, takie kręcone długie.
I mam też takie jakby skorupiaki, co chodzą, nie? Tutaj mam muszelki z morza parę, bo trochę wody, yy, trochę sól woda musi mieć. Patrzcie, takie glony mam. Tutaj mam neonka. Piękny neonek, mój największy. Ale one się trzymają tu, neonki u mnie ławicami. Mam cztery neonki. No i na moje widzowie neonki są bardzo ładne, tak? Tutaj mam taką samickę. Mi się pomiesza, pomieszała. Taka ładna, naprawdę też ładna jest. Samczyki mam też ładne. Ja widzowie mam całą listę od jakich, od jakich młodych to pochodzi. Patrzcie. Tu mam takie pawie oczko. Tu mam taki... O Jezus, tu, o widzicie, taki mały gupik. I on ma takie dwie igły zamiast płetwy. On jest ciekawy. Ciekawe jak on to urośnie. Tam z tyłu mam takiego czerwonego gupika. Patrzcie. Go kupiłem na targach terrarystycznych. Byłem w Poznaniu. Były, była też akwarystyka. No i stwierdziłem, żeby kupić jednego. Tu mam widzowie pawie oczko. O, tu macie. Patrzcie, jakie piękne. Naprawdę mam ładne te rybki. O, patrzcie, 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 patrzcie. No ładne mam te rybki, bo no jestem w końcu hodowcą, no to też trochę hoduję. Tu mam widzowie taką, patrzcie, tą samicę. Ta będzie rodzić. O, ho, ho. Ale ją goni. Patrzcie, patrzcie. Tu też mam młode pawie oczko. O, tu mam Daniosa. No, znaczy yy, neonka, neonka. Tu mam Danio yy, z gupika na samym dnie. O, widzicie, jak ładnie je widać? Kurczę. Pawie oczka. O, pięknie. Piękne ujęcie. Patrzcie, też młodych mam pełno takich młodziaków. Nie wiem czemu, ale jak możecie zobaczyć, to u mnie w akwarium więcej jest samic niż samców, bo od ostatniego czasu rodzą mi się same małe samice, a samców brak. Nie wiem, co to może znaczyć. No ale sam fakt, że samców mam coraz mniej, a samic coraz więcej, co nigdy tak nie miałem. Zawsze miałem na odwrót, że samców było, że ho, ho, a teraz mam samicę, że jak urodzi, no to akurat mm, ona akurat nie umrze tak jak zawsze mam. Patrzcie, tam mamy Danio z tyłu.
Takie piękne dania z tyłu. Tu mamy właśnie gupika. Patrzcie, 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 jak ją goni tu. Tu, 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 tu. No mam ładne te rybki, musicie przyznać. Naprawdę, no mam tu akwarium też nawet duże. Chyba dwieście albo pięćset litrów. Albo dwieście, nie wiem, nie wiem do końca, ale tu ją goni samczyk. No i ja, mi się tu rodzi często pawie oczko. Patrz. Patrzcie, jaki ten jest ładny. Samczyk, widzicie? Kurczę. No ładne. Nie wiem, czemu mają takie ogony poździerane, no ale miałem też inne gatunki, co akurat jadły ogony. No więc i gupika miałem tam z pięć sześć. O. No i one mi jadły ogonki, no i podgryzały te gupiki, ale teraz już nie mam tych rybek i będzie mi tu wszystko fajnie grało. Mm, tutaj naprawdę ładnie mam tych gupików, bo no mało osób ma. Mm, tutaj mam je, tego gupika czerwonego to mam z Kiełczewa, z, par- z targów terrarystycznych. I od takiego pana w Kiełczewie mm, też zakupiłem. Miał tam tanio gupiki, bo naprawdę u nas to w sklep pojedziesz i masz dziewięć złotych za gupika. Tak kupisz na Olixie i jest taniej. Zobaczcie, tutaj mam młode. No urodzi się ich trochę też, bo to nigdy nie jest powiedziane, że nic z tego nie będzie. Zawsze jak samica się okoci, o patrzcie, patrzcie, jak pięknie pożera glony. A te glony są też po to, żeby młode miały co jeść, bo one pierwsze, pierwsze razy nie jedzą karmy normalnej, tylko one jedzą takie właśnie z dna coś, typu jak coś spadnie. No i co widzowie, yy, będziemy, pamiętajcie, zostawcie tą łapkę w górę i subika, no bo mam naprawdę ładną wodę, a nie chciałbym, wiecie, żeby tu się coś stało z nią. No więc jutro będziemy wpuszczać też parę sztuk i teraz przechodzimy do karmienia. Patrzcie to widzowie, ja tu dam palec, zapukam i one już tu wszystkie są, bo ja je mam tak nauczone, że one tu wszystkie sobie popłyną i będę je już tu mieć, zaraz skarmimy. Patrzcie, jak ładnie tutaj wpierdzielają wszystko. Tu ładnie jest, bo teraz wszystkie jedzą. No i pamiętajcie, zostawcie tego łapkę w górę i suba. Fajny komentarz jakiś.
No i tutaj będziemy... No o, mam do was komentarz. Jakie byście chcieli, żebym wpuścił tutaj gupiki? Czerwone czy niebieskie? Napiszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że ktoś napisze. No i co, pamiętajcie o tej łapce w górę. Yy, bo jak będzie dużo łapek w górę, to po prostu nagram kolejny odcinek i napiszcie, czy byście chcieli tu teraz trochę czerwonych gupików, takich wiecie, pomarańczowych, czy niebieskich. Tak piszcie w komentarzach. Możemy nawet, widzowie, mam kotnik i jak któraś parka wam się podoba, to możecie mi opisać mniej więcej która i damy do kotnika i będzie na przykład y, tą parkę, co chcieliście, to y, bym rozmnożył. Taka szara to jest na przykład samica, ale takie jak mają kolorowe ogonki, albo ten czerwony, to jest akurat samiec. No to co widzę, pamiętajcie, łapka w górę, subik, piszcie, jaki kolor byście chcieli, żebym wrzucił do akwarium. No i co? Dzięki wszystkim za oglądanie, cześć.